W świecie, który często ceni powierzchowny blask i natychmiastowy sukces, Izajasz 53:3 przypomina nam o znaczeniu odporności i wartości cichego cierpienia. Ten fragment opisuje człowieka pogardzanego, odrzuconego i głęboko zaznajomionego z bólami życia. Był tym, od którego inni się odwracali, kimś, kto wydawał się niegodny uwagi i rozważenia. Jednak właśnie w tym opuszczeniu, w tej niewidzialności w oczach świata odnajdujemy potężną prawdę. Ile razy w trakcie naszej podróży czuliśmy się ignorowani, odrzuceni lub niedoceniani. Podobnie jak mąż boleści, o którym wspomina Izajasz, przeżywamy chwile, kiedy świat zdaje się odwracać się plecami, kiedy nasze wysiłki nie są dostrzegane, a nasz ból wydaje się niewidoczny. Ale to właśnie w chwilach udręki i samotności objawia się prawdziwa siła. Prawdziwą wartość tego, kim jesteśmy, nie znajdujemy w łatwym aplauzie czy powierzchownym uznaniu, ale w zdolności do wytrwania, kontynuowania, nawet gdy droga wydaje się pusta. Każdy ból, przed którym stoimy, każda przeszkoda, którą pokonujemy, kształtuje naszą duszę i wzmacnia nasz charakter. Mąż boleści, choć odrzucony, nosił w sobie misję o wiele większą, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. I my też. Często to, czym inni gardzą lub czego nie dostrzegają, jest właśnie tym, w czym leży nasza największa siła i cel. Ból, który odczuwamy, nie jest daremny. Przygotowuje nas na coś większego, przybliża nas do tego, kim naprawdę jesteśmy i co mamy osiągnąć. Kiedy Izajasz wspomina, że mężczyźni zakryli twarze, przypomina nam to, że w wielu przypadkach ludzie nie zobaczą, z czym tak naprawdę mamy do czynienia. Mogą nie rozumieć naszych wewnętrznych zmagań, ukrytych wyzwań. Ale wiedz jedno, wartość tego, kim jesteś, nie zależy od aprobaty innych. Tym, co definiuje twoją podróż, nie jest publiczne uznanie, ale zdolność do kontynuowania, wytrwania, nawet gdy wydaje się, że nikt nie patrzy. Ten, kto był wzgardzony i odrzucony, stał się kamieniem węgielnym, fundamentem czegoś znacznie większego. I tak jest z tobą. Każda trudność, każde odrzucenie buduje w tobie coś, czego inni jeszcze nie widzą. Nie pozwól, aby tymczasowe okoliczności cię przygnębiły. Pamiętaj, że prawdziwy blask nie polega na braku bólu, ale na umiejętności przekształcenia go w siłę. Kontynuuj, wytrwaj i wiedz, że nawet w najciemniejszych chwilach na twojej drodze pojawia się wyższy cel. Twoja podróż nie jest daremna. To, przed czym teraz stoisz, bez względu na to, jak trudne jest, przygotowuje cię na coś wielkiego. Podobnie jak ten, który został odrzucony, twój ból może być katalizatorem twojego największego zwycięstwa. Nigdy się nie poddawaj. Czeka na ciebie coś większego.